Jesteśmy lada chwila przed premierą projektu Chwała Mu, projektu, na który czeka oczywiście cała Polska, cały świat i wszystkie media trąbią o tym, że 29 października na moim kanale pojawi się pierwsze uwielbienie z, tego, z tej serii. Także mam nadzieję, że nie możecie się doczekać i tym dzisiejszym i następnym kwadransikiem chcę Was przygotować nieco mocniej do tego, co się zacznie. Wierzę, że ta seria od samego początku będzie dotykała Waszych serc, i Pan Bóg uczyni naprawdę wielkie rzeczy. Także zostańcie ze mną. Cześć, dzień dobry. Witajcie bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym kwadransiku ze słowem kwadransiku, który będzie wprowadzeniem, tak jak powiedziałem wam przed chwilą do serii, do projektu, o którym wiecie już od jakiegoś czasu. I myślę, że zanim zacznę o nim mówić, zanim zacznę też z wami czytać słowo Boże, to zobaczcie sami krótką zajaweczkę jak ta minuta teraz przygotuje Was, mam nadzieję, do, do tego wszystkiego, co już niedługo, niebawem na kanale. pełen chwały, pełen miłości, bo nie da się spojrzeć na Ciebie i Ciebie nie wielbić. Jesteś tak piękny, tak piękny, że całe niebo, dzień i noc, dzień i noc, dzień i noc, dzień i noc oddaję Ci chwałę. My jako Kościół na ziemi łączymy się z tym Kościołem w niebie i wołamy święty, święty, święty jesteś, najwyższy, najpiękniejszy. Twój blask jaśniejszy jest niż słońce. Więc mam nadzieję, że Wam się podobało, bo ta cała seria i to wszystko, co jest przed nami może dziać się dzięki Waszemu wsparciu, dzięki Waszej pomocy, dzięki temu, że też modlicie się za nas, ale również wpłacacie pieniążki darowizny na fundację, za co bardzo, bardzo Wam dziękuję, bo z tego wszystkiego no, wyjdzie ten piękny projekt, który wierzymy, że naprawdę dotknie wielu serc. I chciałbym z Wami przeczytać taki fragment Słowa Bożego, który Powiem Wam szczerze, był blisko gdzieś mnie, blisko mojego serca, szczególnie kiedy zaczynaliśmy naszą wspólnotę, przez pierwsze lata, kiedy powstawał głos Pana, dostawaliśmy solidne dawki mięcha nauczania na temat uwielbienia. Przyjeżdżała do nas i Maria Vadia, i księża, i misjonarze, którzy przyjeżdżali. Pan Bóg posyłał ludzi. Na naszą drogę, myślę teraz świadomie, mogę to powiedzieć, po to, żeby uformować nas do uwielbienia, i ta modlitwa uwielbienia również uformowała nasze życie duchowe. I wierzę, że naprawdę ta duchowość charyzmatyczna, w oparciu o głębokie nauczanie na temat uwielbienia, potrafi i może uformować ludzi do dojrzałego życia w wierze. I o tym chciałbym Wam dzisiaj też powiedzieć. Więc otwórzmy drugą księgę kronik. Dwudziesty rozdział. Werset jest, znaczy fragment jest długi, bo ma 29 wersetów od 1 do 29. Ja troszkę będę skakał po tych fragmentach, więc mam nadzieję, że całość możecie sobie teraz spauzować, zespacjować i przeczytać sami, albo później. A ja będę zatrzymywał się na takich poszczególnych wątkach, które wierzę, że będą odkrywały przed nami różne perspektywy. Uwielbienia, tego, co dzieje się w uwielbieniu, żebyście mogli i żebyśmy my razem mogli, wchodząc w ten projekt, który będzie projektem uwielbienia, to nie będą koncerty, to będą modlitwy, żebyśmy mogli świadomie wejść w całe błogosławieństwo, które Bóg przygotował dla nas przez te nagrania. Przyniesiono wówczas Jozafatowi wiadomość następującą. Powstało przeciw Tobie z drugiej strony morza, z Edomu, wielkie wojsko. I jest już teraz w Hase Son Tamar. To się. wchodzimy po prostu w moje ulubione momenty, gdzie będzie trzeba łamać swój język na tych wszystkich trudnych nazwach. To jest Węgani. Przerażony Jozafat zwrócił się o pomoc do Pana. Ogłosił też post w całej Ziemi Judzkiej. Zebrali się więc mieszkańcy Judy, aby prosić Pana o pomoc. To jest pierwsza pauza, którą chciałbym zrobić. Myślę, że wielu z nas znajduje się w życiu w takim momencie, w którym momencie byśmy nie byli? Znajdujemy się w takich chwilach, w takich sytuacjach, gdzie nie wiemy, jak wyjść z jakiejś sytuacji. Gdzie przychodzi potrzask, gdzie przychodzi trud, gdzie przychodzą takie momenty, w których nie wiesz, jak wyjść. Czasem wydaje ci się, że jesteś w potrzasku, tak jak Jozafat. Był w potrzasku i Jozafat wie, gdzie iść. Wie, że trzeba przyjść do Pana. I czytamy tutaj, że. Jozafat zaczął prosić Pana o pomoc, ogłosił też post w całej ziemi ludzkiej i zebrali się wtedy tam mieszkańcy judy to jest ważna wzmianka myślę dla nas wszystkich. Juda oznacza chwała. Juda oznacza chwała. Jezus jest z pokolenia judy. Jezus przyszedł z pokolenia chwały. To jest ważna rzecz, jeśli chcemy wygrywać w naszym życiu duchowym. Jeśli chcemy odnosić sukcesy, jeśli można to tak nazwać, zwycięstwa w naszym życiu w ogóle, ale też szczególnie te sukcesy, te zwycięstwa, te, um, te bitwy wygrywać w naszym duchowym życiu, potrzebujemy wyciągać takie smaczki ze słowa i wiedzieć, na co postawić. My potrzebujemy postawić, kiedy przychodzi próba, kiedy przychodzi trud, kiedy przychodzi bitwa, potrzebujemy wiedzieć, że. Jako pierwsza powinna iść przed nami chwała. To znaczy, naszym normalnym zachowaniem jest to, że kiedy zmagamy się z czymś, zaczynamy narzekać, marudzić, zaczynamy użalać się nad swoim losem, Bóg przez ten fragment mówi nam: Niech Juda, niech chwała się zgromadzi, niech ta chwała, ten, ten ród to było pokolenie Judy, w naszym takim, myślę, patrzeniu nowotestamentalnym, możemy, możemy to odnieść do naszego życia. Bóg mówi: Zacznij wielbić, kiedy pojawia się problem. Zgromadź się z ludźmi, którzy będą wywyższać Pana. Stańcie razem w uwielbieniu, i to jest zawsze pierwsza. To powinna być pierwsza odpowiedź na nasz trud, na nasz problem. I wierzę w to, że w tym projekcie. Naprawdę i przez ten projekt doświadczymy wielkiej łaski Pana, bo będziemy spędzać godziny na uwielbieniu. To będą, każdy odcinek, każdy, każdy taki odcinek tej serii będzie kolejnym zaproszeniem Pana. Nie wiesz co robić, uwielbiaj. Nie wiesz co robić w Twoim życiu, kiedy życie Ci się sypie. Usłyszałeś diagnozę o chorobie, usłyszałeś, że coś się posypało w Twojej rodzinie, w Twoim domu. Bóg będzie Ci przypominał co dwa tygodnie w piątek. Uwielbiaj Boga, bo chwała będzie szła pierwsza. I, i to, jest, to jest coś, od czego zaczyna się ta historia. I zebrali się więc mieszkańcy Judy, by prosić Pana o pomoc. Przybyli zaś z każdego miasta Judy, by błagać Pana. Stanął wówczas Jozafat pośrodku zgromadzenia ludu z Judy i z Jerozolimy w świątyni przed nowym dziedzińcem i rzekł Panie Boże naszych ojców, czy Ty nie jesteś Bogiem w niebie i czyż nie Ty rządzisz w każdym królestwie pogan? W Twoim ręku jest siła i moc. Nie ma takiego, który by z Tobą mógł się mierzyć. Czy to nie Ty, Boże nasz, wygnałeś mieszkańców tej ziemi przed Twoim ludem, Izraelem, i dałeś się na wieki potomstwa Abrahama, Twojego przyjaciela? Później jest długa modlitwa, i kończy się ten fragment, czy ten, te, ta część tego fragmentu takim zdaniem. Stali wówczas przed Panem wszyscy mieszkańcy Judy, także i małe dzieci, i ich kobiety i synowie więc już wiecie, kogo Bóg zaprasza do tego projektu wszystkich. A wśród zgromadzenia duch Pański spoczął na Jahazielu, synu Zachariasza, synu Banajasza, syna Jojela, syna Matatiasza, lewicie spośród potomków Asafa. To jest ważny fragment, w którym czytamy, że kiedy lud Judy, lud uwielbienia, stanął w gotowości, by chwalić Pana, zaczął modlić się, wtedy duch Pański spoczął na Jahazielu. To przypomina mi się teraz taki moment, kiedy byliśmy w Bieszczadach i mieliśmy rano Eucharystię. I kiedy kończyliśmy Eucharystię, miałem takie przekonanie w sercu po komunii, że potrzebujemy zacząć wielbić Pana. I powiedziałem do chłopaków, z którymi byliśmy, do, do ojca Radka, który był z nami wtedy, czy możemy pomodlić się teraz w językach. Zaczęliśmy uwielbiać Pana w językach. I słuchajcie, to, to się stało, to co teraz przeczytaliśmy. Nagle Duch Święty zstąpił na ojca Radka i zaczął modlić się w językach w zupełnie inny sposób, i zaczął prorokować. I przyszło słowo prorocze, duch pana spoczął na nim. Kiedy duch pana może na nas spocząć? Kiedy stajemy w gotowości do uwielbienia? To jest nasze częste doświadczenie i to też jest doświadczeniem tego projektu, kiedy wchodziliśmy w głęboką modlitwę i w modlitwę uwielbienia. Nagle Bóg dawał nam słowa prorocze, wierzę, słowa modlitwy. Zaczęliśmy iść w jakimś kierunku, w którym nie planowaliśmy iść wcześniej, i te słowa pieśni później te słowa tej modlitwy spontanicznej były proroczymi słowami I wierzę w to, że kiedy będziecie je słuchać i będziecie ich słuchać te rzeczy będą się działy, bo były wypowiadane w Duchu Świętym. Duch pański spoczywał na nas, bo uwielbiliśmy Pana i pokazywał nam kierunek. Raz modliliśmy się o uzdrowienie, później modliliśmy się o jedność, w innym w ogóle Bóg dawał nam radość. Każdy ten odcinek, każde to uwielbienie było naprawdę inne i wierzę, że będziecie tego mogli Doświadczać i kiedy Duch Pański spoczął na, na tym człowieku, na Jehazielu, e, rzekł Pan przez tego proroka: Nie bójcie się i nie lękajcie się tego wielkiego mnóstwa, albowiem nie Wy będziecie walczyć, le lecz Bóg. To się dzieje za każdym razem, kiedy reakcją na Twój problem jest uwielbienie. Bóg mówi: Ja będę walczył za Ciebie. Kiedy twoją reakcją na problem, chorobę, diagnozę jakąś złą, złą sytuację w twoim życiu jest uwielbienie, Bóg mówi i Bóg ogłasza to nad twoim życiem, ja będę walczył za ciebie. Jeśli chcesz nauczyć się wygrywać bitwy w swoim życiu duchowym, to musisz nauczyć się pozwolić Bogu walczyć za ciebie. A za każdym razem, kiedy mówisz: Panie, oddaję Tobie chwałę w tym, co się dzisiaj dzieje, Pozwalasz uwielbieniem Bogu być Bogiem, pozwalasz Bogu uzdrawiać, pozwalasz Bogu dokonywać rzeczy, które chce dokonywać. Dzisiaj rozmawiałem z księdzem proboszczem, który powiedział taką fajną rzecz, takie fajne zdanie na temat modlitwy. W modlitwie chodzi o to, święty Franciszek tego uczył, żeby po prostu pozwolić Bogu to wszystko przejąć, żeby pozwolić Bogu przejąć twoją modlitwę, przechwycić Ciebie całego. I myślę, że na tym uwielbieniu i na tych uwielbieniach. To się działo wiele razy, kiedy Bóg przejmował kontrolę, Duch Święty przejmował inicjatywę. I Bóg walczył za nas. I wierzę, że walczyliśmy i będziemy walczyć tym uwielbieniem. I zobaczycie w swoim życiu przełomy, zobaczycie uzdrowienia, zobaczycie, że Bóg zmienia życia tych, którzy są wokoło was. I czytamy dalej. Jutro zejdźcie przeciwko nim, oto wstępować będą na, na wzgórze Sis, a znajdziecie ich na końcu doliny przed pustynią Jeruel nie wy będziecie tam walczyć jednakże stawcie się, zajmijcie stanowisko a zobaczycie ocalenie dla was od Pana o Judo i Jerozolimo nie bójcie się i nie lękajcie jutro wyruszcie im na spotkania, a Pan będzie z wami Jozafat więc upadł na kolana twarzą ku ziemi i wszyscy mieszkańcy Judy i Jerozolimy padli przed Panem by go uczcić wówczas lewici spośród synów Kecharytów, Korachitów poczęli wielbić Pana Boga Izraela donośnym wysokim głosem Wczesnym rankiem powstali, ruszyli ku pustyni te Gdy ruszali, stanął Jozafat i rzekł, mieszkańcy Judy i Jerozolimy, posłuchajcie mnie, zaufajcie Panu Bogu waszemu, a ostaniecie się, zaufajcie Jego prorokom, a będzie się wam powodziło. Potem poradziwszy się ludu, ustanowił śpiewaków dla Pana, by idąc w świętych szatach przed zbrojnymi, wysławiali Go śpiewając. Wysławiajcie Pana, albowiem na wieki jest Jego łaskawy. Zobaczcie, że Bóg wysyła swoją armię na bitwę i przed, tymi, przed armią, która miała walczyć wręcz, wystawia śpiewaków, ludzi, którzy oddają Bogu chwałę. I czytamy dalej. W czasie, kiedy zaczęli wznosić okrzyki radości uwielbienia, Pan zostawił zasadzkę na Amonitów, moabitów, mieszkańców góry Seir, wkraczających przeciw Judzie, tak iż się wzajemnie pobili. Na tym może skończę, to w ogóle ta historia się kończy, że trzy dni zeszło im na zbieraniu łupu, był tak wielki, e, i wkroczyli z powrotem do świątyni jerozolimskiej z, z wielkimi łupami, z, z okrzykami chwały na ustach. Zobaczcie, tak lud Boży odnosi zwycięstwo. Tak lud Boży odniósł zwycięstwo nad, nad wrogiem, który był liczniejszy, nad wrogiem, który był potężniejszy. Co było sekretem, co było, co było receptą na, na to zwycięstwo? Receptą było to, że Bóg oczekiwał od swojego ludu nie siły, której nie mieli. Byli mniej liczni, byli słabsi. Bóg oczekiwał, że staną w blokach, staną w gotowości, staną w uwielbieniu i kiedy zaczną wielbić, Duch Boży przejmie kontrolę. I to jest y, sposób na zwyciężanie w naszym życiu. I wierzę w to, że, tym, co przed nami, tymi 20 godzinami uwielbienia, słuchajcie, będziemy, będziemy ogłaszać wielkie dzieła pańskie, będziemy wyśpiewywać pieśni chwały, kiedy będziemy je wyśpiewywać. Bóg będzie wykrzykiwał, ogłaszał zwycięstwo nad naszymi wrogami. Naprawdę to była nasza modlitwa, kiedy stawaliśmy do nagrań. Aby Bóg dotykał nawet przechodniów, których będziemy mijać w trakcie słuchania tych pieśni, żeby Bóg dotykał członków naszych rodzin, którzy będą w innym pokoju, którzy będą w innych miejscach. Wierzę, że chwała Boga, uwielbienie Boga niesie Jego moc i ta moc uwalnia, ta moc uzdrawia, ta moc zmienia życia. Więc chcę was zachęcić tym, tym pierwszym nauczaniem, tym pierwszym krótkim słowem, do tego, żebyście naprawdę mieli wielkie oczekiwania. I żebyśmy pamiętali, że jest recepta na zwycięstwo w życiu duchowym. Tą receptą jest pójście na bitwę z uwielbieniem na ustach, z pokornym sercem. I czasem Bóg w uwielbieniu zaprosi Cię do tego, byś szedł na konfrontację i żebyś zrobił coś z wielką odwagą i mocą. A czasami w uwielbieniu Bóg powie, cofnij się. Bóg powie, zmieniamy strategię. Bóg powie, po prostu poddaj się temu, co będę robił, i swoim nic nie robieniem, ale na głos Pana. Z, będziesz wygrywał wielkie bitwy. Więc, panie, chcemy ci dzisiaj o to prosić, byś nauczył nas uwielbienia. Prosimy Cię za ten projekt, prosimy Cię za te godziny uwielbienia, które są przed nami, byś dotykał ludzi, którzy tam będą, byś uzdrawiał ludzi, którzy będą modlić się z nami, byś uzdrawiał nasze rodziny, byś uzdrawiał Panie członków naszych rodzin, ludzi, którzy będą w naszych pracach, w, w miejscach, gdzie się znajdziemy. Niech chwała wyważy wiele drzwi, niech chwała, którą będziemy Ci oddawać, uzdrowi chorych, niech chwała, która będzie spoczywała na nas, kiedy będziemy wyśpiewać, te pieśni. Dokona czynów wielkich i potężnych. Niech objawi się Twoja moc. Oto, Panie, wołamy, o to prosimy. I, i, I niech efektem, i owocem tego, co się wydarzy, Panie będzie coś znacznie większego niż byliśmy w stanie nawet prosić i myśleć, i, i, i wierzymy w to, Panie, że wielkie rzeczy są przed Nami. Daj nam być Tego częścią, daj nam na to patrzeć. O to wołamy, o to prosimy, i już teraz. Oddajemy Tobie chwałę Jezu Chryste, bo jesteś godzien tego wszystkiego, całego wysiłku, który wkładamy w ten projekt. Amen. Więc niech tak się stanie. Mam nadzieję, że to rozważanie też zostanie w Waszych sercach i będziemy mogli coraz bardziej świadomie wchodzić w czas uwielbienia, który jest przed nami. Więc módlcie się proszę za ten projekt, za nagrania, które są jeszcze przed nami i wierzę, że będziemy wszyscy doświadczać wielkich Bożych dzieł. Amen. Niech tak się stanie z Bogiem i do zobaczenia już niedługo.